Witajcie!
Hallo Leute, heute geht es um Zahnabscherungen am CT1140K2 oder WP2 in Verbindung mit den vorangegangenen Arbeiten an der Kraftstoffhochdruckpumpe.
Dzisiaj przyjrzymy się przyczynom ścinania zębów w zestawach CT1140K2 lub WP2 w związku z wcześniejszymi pracami nad wysokociśnieniową pompą paliwa.
Es handelt sich hierbei um die 2,0 und 2,2 HDI, Blue HDI, TSDI Motoren der EU6 von Opel, Ford, PSA und Toyota.
Dotyczy to silników 2.0 i 2.2 litra HDI, Blue HDi i TDCi EU6 firm Opel, Ford, PSA i Toyota. Szczególną cechą tych silników jest to, że mają owalne koło zębate wału korbowego, a wysokociśnieniowa pompa paliwa jest zamontowana na flansze z tyłu.
Die Besonderheit bei diesen Motoren ist, wir haben hier ein ovales Kurbelwellenrad und die Kraftstoffhochdruckpumpe von hinten angebracht. An unserer technischen Hotline erreichen uns vermehrt Meldungen über Zahnabscherungen im Bereich des Kurbelwellenrades.
Nasza infolinia techniczna otrzymała wiele zgłoszeń dotyczących ścinania zębów w okolicy koła zębatego wału korbowego, zwykle po przeprowadzeniu prac przy wysokociśnieniowej pompie paliwa.
Das meistens in Verbindung mit vorangegangenen Arbeiten an der Kraftstoffhochdruckpumpe. Woran liegt das?
Jaki jest tego powód? Mamy owalne koło zębate wału korbowego, które jest luźno osadzone na wale korbowym, aby zmniejszyć skoki mocy w napędzie pasowym.
Wir haben hier ein ovales Kurbelwellenrad, was lose Kurbelwelle montiert ist, um die Kraftspitzen im Antrieb abzuwandeln.
Jeśli wysokociśnieniowa pompa paliwa jest źle wyregulowana, powoduje to zwiększone skoki mocy, które skutkują ścinaniem zębów.
Dies in Kombination mit einer falsch eingestellten Kraftstoffhochdruckpumpe führt zu erhöhten Kraftspitzen und damit zur Abscherung der Zähne.
Jak dochodzi do nieprawidłowej regulacji wysokociśnieniowej pompy paliwa?
Wie kommt es jetzt zur Fehleinstellung der Kraftstoffhochdruckpumpe?
Zwykle ustawia się silnik w położeniu GMP na pierwszym cylindrze, po czym demontuje elementy napędu rozrządu i wysokociśnieniową pompę paliwa przed ponownym montażem wszystkiego w odwrotnej kolejności.
Normalerweise geht ihr bei und stellt den Zahnriemen OP ersten Zylinder ein, dann Motor auseinanderbauen, Kraftstoffhochdruckpumpe ausbauen und würdet ja jetzt in umgekehrter Reihenfolge alles wieder komplettieren.
Należy jednak zachować ostrożność.
Da jetzt aber aufpassen, ihr dürft die Kraftstoffhochdruckpumpe erst montieren, nachdem ihr den Zahnriemen komplett eingestellt habt.
Nie można ponownie zamontować wysokociśnieniowej pompy paliwa przed zakończeniem ustawienia paska rozrządu.
Warum ist das so?
Dlaczego? Na kole zębatym wałka rozrządu znajduje się osobny znacznik do ustawiania wysokociśnieniowej pompy paliwa, a drugi znacznik znajduje się po wewnętrznej stronie koła zębatego.
Wir haben für die Kraftstoffhochdruckpumpe eine separate Einstellmarkierung am Kurbelwellenrad und die Kraftstoffhochdruckpumpe hat zusätzlich eine Markierung innen beim Zahnrad.
Na wysokociśnieniowej pompie paliwa znajduje się duży symbol ostrzegawczy, który mówi nam, aby zwracać uwagę na ustawienie.
Auf der Kraftstoffhochdruckpumpe ganz großes Warnzeichen, darauf achten, Einstellung beachten.
Po zamontowaniu paska rozrządu zgodnie z instrukcją producenta i ustawieniu rozrządu przychodzi kolej na pompę wysokociśnieniową.
Nachdem ihr den Zahnriemen nach Herstellervorgaben eingestellt habt, gilt es jetzt an die Hochdruckpumpe.
W tym miejscu należy zwrócić uwagę na dwie rzeczy.
Da sind zwei Sachen Zum einen eine Einstellposition auf der Pumpe und zum anderen spezielle Einstellposition.
Po pierwsze, istnieje pozycja ustawienia na pompie, a po drugie istnieje również specjalna pozycja ustawienia na kole zębatym wałka rozrządu.
Jetzt dreht ihr den Motor an der Schraube der Kurbelwelle im Motordrehrichtung ca.
Teraz należy obrócić wał korbowy o kolejne 75 stopni w kierunku jego obrotu, aż 6 mm pin będzie mógł zostać włożony do otworu.
75 Grad weiter, bis sich hier der 6 mm Dorn hinten im Motor abstecken lässt. Nun müsst ihr die Kraftstoffhochdruckpumpe noch auf Markierung stellen.
Następnie należy prawidłowo ustawić wysokociśnieniową pompę paliwa, używając dwóch znaków na jej kole zębatym i obudowie.
Dazu haben wir einmal auf dem Zahnrad und auf dem Gehäuse eine Markierung.
Gdy wszystko zostanie wykonane prawidłowo, będzie można ponownie zamontować wysokociśnieniową pompę paliwa.
Wenn ihr das alles beachtet habt, könnt ihr die Kraftstoffhochdruckpumpe wieder einbauen. Also, wenn ihr solche Schäden in die Werkstatt bekommt, denkt dran, auch immer zusätzlich die Einstellung der Kraftstoffhochdruckpumpe zu kontrollieren.
Tak więc jeśli pojazd trafi do warsztatu z tego typu uszkodzeniem, zawsze pamiętaj, aby sprawdzić również ustawienie wysokociśnieniowej pompy paliwa. Zebraliśmy również te informacje w Biuletynie Informacji Technicznych.
Zusätzlich haben wir diese Informationen für euch nochmal zusammengefasst in einer technischen Information.
Można go znaleźć w PIC, Centrum Informacji o Produktach.
Die findet ihr bei uns im Produktinformationscenter.
Mam nadzieję, że teraz wszystko jest jasne. Do zobaczenia następnym razem w warsztacie.
Alles klar, bis dann in der Werkstatt.